TVG-9, cerkiew w Zubaczach. Piękna cerkiew, która staje się jeszcze piękniejsza, ponieważ odnawiany jest murek wokół niej.
I wnętrze
Tu panowie pracują, tak, i jeszcze będzie odnawiane wnętrze. Także no już będzie coraz piękniejsza. Jak się jeszcze do niedawna zastanawiałem, czy jaka cerkiew jest w regionie najpiękniejsza, czy w Dubicach Cerkiewnych, czy w Tokarach, Koterce, czy w Zubaczach, to teraz dla mnie jednoznacznie najprawdopodobniej będzie najpiękniejszą cerkwią będzie cerkiew w Zubaczach.
zadbane.
Właśnie z tym murkiem, z odnowionym wnętrzem. Po prostu cudo.
Fuga wykonywana starą metodą, ręcznie, bez użycia żadnych przyrządów nowej
A no tak.
Chemii.
techniki.
Czyli to robicie tak jak to się robiło kiedyś.
Tak jak kiedyś było
Jak się robiło przed
Aha.
robione,
Aha.
100 laty.
pędzel, młotek, wiadro, kielich.
Aha. Aha.
Bez używania urządzeń.
Czyli robicie tak samo jak 100 lat temu, kiedy budowano tą cerkiew.
Tak jak kiedyś się budowano, w taki sposób się wykonuje.
Mhm. Mhm. Dziękuję.